Cześć. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny niż wszystkie, ale muszę się od razu na początku wytłumaczyć dlaczego, ponieważ z szacunku dla was, że odpalacie ten podcast co niedzielę, ja też nie mogę zawodzić i inny będzie dlatego, że jestem chory i jestem w łóżku od kilku dni. W ogóle nadaję do was dzisiaj nieogolony i w piżamie, ale nie chciałbym zawodzić w pierwszym roku, kiedy robię ten podcast. Jeżeli wy co niedzielę go odpalacie, to ja nie mogę zawodzić i robić przerw. A tak naprawdę chciałem dzisiejszym odcinkiem zwrócić się głównie do moich słuchaczek, ponieważ myślę, że panowie raczej się ze mną zgodzą i z tym, co powiem. I e, no przedstawić wam, jak wygląda to i trochę zadać kłam temu, że, że my w chorobie, my w sensie mężczyźni udajemy i, i robimy się strasznie tacy nieznośni, ale no, są ku temu powody i powiem wam po kolei, dlaczego tak się dzieje. No więc w tym tygodniu poczułem się źle w pracy. Natychmiast rozważałem karetkę, o co nie porównujcie tego z sytuacją w Polsce, bo u nas jest zupełnie inaczej, więc u nas jest o to bardzo łatwo. Nawet jakbym chciał helikopter, to by natychmiast po mnie przyleciał. Wiem doskonale, bo mieszkam koło szpitala i ten helikopter lata kilka razy dziennie. To nie tak jak w Polsce, że w wiadomościach podaje się, że do akcji użyty został helikopter. U nas to jest zupełnie normalne. Ale no wiemy, jaka jest sytuacja wszędzie, gdzie, gdzie lepiej jest teraz puścić bąka niż kichnąć. Więc się po prostu bałem, że przyjadą po mnie w tych kombinezonach od zarazy i gdzieś mnie zamkną w jakiejś izolatce. A ja się czułem źle, ale chciałem tylko do domu. No więc y, już w autobusie dałem znać, że jestem poważnie chory i wracam do domu. A wyglądałem już dosyć nieciekawie, bo po pierwsze miałem na sobie maseczkę, co akurat dobre, bo gdybym kogoś spotkał, to dobrze, że ją miałem na sobie, a nosimy je dopiero od tygodnia. I jeszcze miałem, noszę usztywniacz na, na przedramieniu, ponieważ w tamtym tygodniu, żeby dźwig nie uderzył w szybę, wepchnąłem szybę, rękę między dźwig a szybę i trochę mi przycisnęło. No więc wyglądałem już całkiem jak nieszczęśliwy, bo nie dosyć, że w maseczce, to jeszcze w usztywniaczu. Głowę miałem, na szczęście autobus jechał pusty, bo o tej godzinie zaraz jak wszyscy pojechali do pracy, to nikt już nimi nie jeździ, więc wracałem do domu pustym, nie narażając innych. Z głową opartą o szybę, taką wiecie, no nie wiem, czy to już ostatni raz nie patrzę na to miasto, więc tak jechałem do domu. A już w drodze z przystanku do domu, kiedy musiałem jeszcze pokonać kawałek osiedla, rozwieszałem w ogóle rozwieszanie klepsydr. Ale nie byłem też niestety przygotowany. I muszę wam powiedzieć, że ja mam to szczęście, że w moim domu rozumie się, jak to jest być chorym mężczyzną, więc czekało już na mnie łóżko ze zmienioną pościelą, dodatkowo nakryte czterema kocami, na wezgłowiu było porozkładane sześć poduszek, przy łóżku dostałem świeże kwiaty, były pozapalane świeczki, mało tego, pod kołdrą był nawet termofor gorący i jak mam być szczery, do tej pory nie miałem pojęcia, że my w domu w ogóle mamy coś takiego.
No więc zjadłem taką zupę rozgrzewającą i poszedłem spać. Sny w ogóle jakie śnią się, kiedy ma się gorączkę i jest się chorym, to jest też temat na osobny odcinek, bo Lem mógłby książkę napisać, jakby to pozbierał, bo dzieje się tam grubo. I teraz po tym, co powiedziałem, prawdopodobnie słuchające mnie panie pomyślały sobie, e, przesadza. No otóż nie. My naprawdę gorzej znosimy choroby, drogie panie. Każda kobieta powtarza zawsze, że najgorszym bólem, jakiego doświadczyła, jest poród. To jest podobno ten moment w waszym życiu, kiedy czujecie się prawie tak jak my przy przeziębieniu. Od razu się usprawiedliwię, że to jest opinia mojego kolegi z pracy. Ja tak nie uważam, bo ani jedna z nas, ani jedna strona, ani druga nie doświadczy tego drugiego uczucia, więc nie będę tutaj polemizował. Ale wynotowałem sobie trochę naukowych takich. Mam dla was argumenty i moje, i, i naukowe, więc może któreś was przekonają. No więc poszukałem naukowych dowodów na to, że mężczyźni faktycznie gorzej się czują, kiedy są chorzy. Otóż istnieje w medycynie coś takiego jak termin męska grypa. To jest faktem po prostu. Odpowiedzialne za to jest wiele rzeczy, między innymi jakaś luka odpornościowa. Ja nie będę teraz wam tutaj zanudzał jakimiś medycznymi terminami, ale no tego jest naprawdę dużo, możecie sobie poczytać. Także nie stawiajcie nas w jednym szeregu z tymi symulującymi piłkarzami, których ktoś lekko nadepnie i oni się zwijają. Ale kiedy jesteśmy przeziębieni, to naprawdę no, ocieramy się o śmierć. Badania naukowe dowodzą, że na komplikacje w czasie choroby układu oddechowego mężczyźni są bardziej podatni niż kobiety. My mamy naturalnie ten układ odpornościowy po prostu słabszy. Organizm kobiety inaczej reaguje nawet na szczepionkę przeciw grypie. Po prostu na kobiety ona działa dużo skuteczniej niż na mężczyzn, dlatego może przechodzimy ją tak ciężko. Tymczasem, mówię, u dorosłych mężczyzn istnieje większe ryzyko nawet hospitalizacji z powodu grypy. No, znalazłem też informacje takie uwarunkowane historycznie. Kiedyś, no nie, nie my, tylko, tylko nasi przodkowie mężczyzn, w sensie musieliśmy, polując na zwierzęta, częściej ginęliśmy z, z przyczyn naturalnych. Dlatego teraz jesteśmy no, w innej sytuacji, no bo kiedyś prędzej zanim zabiłaby nas grypa, zeżarłby nas lew na przykład, a wy byłyście od tego odsunięte, więc wykształciłyście jakiś ten system obronny. I to też nie jest naukowe, więc ja się pod tym nie podpisuję do końca, zawsze pod jednym zdaniem. Ponieważ teraz jesteśmy rozumiani, że nasz słabszy układ odpornościowy sprawia, że kiedy mężczyzna bierze L cztery, nie naraża się na konfrontację z szefem, bo ten go rozumie. I tu mówię, żeby nie wyjść na szowinistę, bo, bo nie zakładam od razu, że mężczyzna musi być szefem, ale ja pójdę dalej i zaapeluję do pań szefowych. No, o zrozumienie jakieś, że naprawdę panom jest ciężej. Ta wyrozumiałość znacznie zwiększa szanse mężczyzny na przeżycie i obejrzenie na przykład kolejnego sezonu ulubionego serialu. Tu muszę, bardzo się cieszę, bo to akurat to takie światełko w tunelu, że ponieważ jestem chory, Akurat jest dzisiaj premiera The Crown i będę mógł sobie obejrzeć. To mi w ogóle przypomina, że nie muszę się martwić o wstawanie jutro do pracy, bo do niej nie idę, więc będę prawdopodobnie jednym z pierwszych, który zobaczy za jednym zamachem cały nowy sezon. Znaczy, o ile nie umrę do jutra. Ale tak się nastawiam. Znalazłem także informacje mówiące o tym, że to cięższe przechodzenie przez nas przeziębień, co za to odpowiada. Między innymi to jest testosteron, przez który nie produkujemy wystarczającej ilości przeciwciał, przeciwciał. Czy są też aspekty kulturowe. Kobiety mają więcej na głowie i kiedy są chore, nie muszą rezygnować ze swoich obowiązków. W sensie one nie rezygnują. No, nie chcę być świnią, ale same se to zrobiłyście. No i kiedy kobiety posądzają partnerów o wyolbrzymianie choroby, twierdząc, że byle grypa sprowadza ich na skraj życia i śmierci, to to jest naprawdę nie fair. To jest fakt naukowy. To stwierdzono nawet na przykładzie gryzoni samców. Ja poczytałem dużo tych badań i jest tak, że naprawdę samce wielu gatunków przechodzą przeziębienia dużo gorzej. Nie będę już was zanudzał naukowymi rzeczami. Macie też internet, możecie sobie poczytać, moje drogie. Ale powiem wam tylko ostatnie zdanie, że Światowa Organizacja Zdrowia w wydanym przez siebie komunikacie przestrzega, że płeć powinna być brana pod uwagę, gdy mamy oceniać ekspozycję na wirusa grypy oraz skutki infekcji. No, no przecież nie będziemy dyskutować z Organizacją Zdrowia. To tyle z punktu widzenia naukowego. I powiem wam, że pomimo tego, że w moim domu traktuje się mnie... Chwilę. O, widzicie, jak ciężko. E, pomimo tego, że w moim domu traktuje się mnie bardzo poprawnie, no jakieś luki jednak są. Więc ja na swoim przykładzie chciałbym wyjaśnić wam, jakie popełniacie błędy, mówię o osobach opiekujących się, żeby nie dlatego, żeby, żeby tutaj wytknąć, że ja jestem e, źle obsługiwany, ale no żeby uniknąć tych błędów na przyszłość. Przecież to nie jest tak, że jesteśmy upierdliwi i chcemy zatruć życie domownikom. Kiedy w tym łóżku, w którym przyszło nam cierpieć, nie ma wszystkiego, no to czasami wołamy. Potrzeba nam po prostu kabla do laptopa, świeżej herbaty, koca. Ja dzisiaj mówię w gorączce, więc może być trochę niechronologicznie i nieskładnie, ale na przykład, no, prośba o kanapkę też nie powinna spotykać się z syczeniem tej drugiej strony, bo to jest chyba radość dla osoby opiekującej się, że pacjentowi wrócił apetyt. No nie cieszy? I to nie jest wina chorego, że nie ma tej szynki chudej, którą lubi, tylko ta z marmurem tłuszczu. I naprawdę jest tak trudno, żeby pójść do sklepu po ten pikantny twarożek. No, jak mówiła moja matka, bądź człowiekiem.
Naprawdę bądźmy ludźmi. Czy naprawdę tak wiele? Czy to tak wiele, kiedy prosimy o, o zmianę kubka z wrzątkiem? No nie podawajcie nam herbaty w kubku bez ucha, bo tego się nie da trzymać, zwłaszcza należąco. Jak ja mam podnieść głowę w agonii i utrzymać kubek oburącz z gorącą herbatą, jak jednocześnie trzymam w drugiej dłoni pada od konsoli? No tak się nie da. I tu też proszę zrozumieć, że w chorobie robi się wszystko, co może poprawić nam samopoczucie. Jedni chcą poczytać książkę, a inni rozwalać laserem mutanty radioaktywne. No każdy robi to, co mu pomoże i trzeba go w tym wesprzeć. Na głupie komentarze e, możecie zawieźć do szpitala, od razu odpowiadam. My chcemy po prostu odejść w spokoju w domowym łóżku otoczeni bliskimi. Naprawdę. To, że wołamy częściej, też ma uzasadnienie. No przecież skoro leżymy w tej agonii, to trochę więcej widzimy dookoła, bo nam się po prostu tam nudzi. To nie jest złośliwość, że podczas prośby o szklankę wody, bo zaschło nam w ustach, wspomnimy, że kwiaty w sypialni mają sucho, że świeczka zgasła, słuchawki się rozładowały, poduszkę trzeba tak trochę wzruszyć, bo już jest płaska, znudziła nam się książka, albo to, czy można ściszyć telewizor w salonie, bo może tam akurat będziemy drzemać, a to ryczy. To, że światło się odbija od ramki na komodzie i razi nas w oczy, a przecież wystarczy tylko przyjść, przejść przez łóżko i przysłonić okno. No jakbyśmy mogli, to zrobilibyśmy to sami, ale to nie jest takie łatwe. Czy można zmienić wodę w wazonie, bo skoro już tak miło, że dostaliśmy kwiaty do sypialni w tej gehennie, no to niech ten wazon cieszy i niech z niego pachnie, niech ten widok koi, a nie żeby z niego śmierdziało. Poza tym tak na marginesie czerwone kwiaty to jest za intensywny kolor i męczą. Czy tak trudno jest zrozumieć, że zwyczajnie potrzebujemy towarzystwa, dlatego co chwilę was wołamy? Nikomu chyba nie trzeba tłumaczyć, że odchodząc z tego świata chcemy czasami potrzymać kogoś za rękę. Kto nam domknie powieki? Naprawdę, jakim trzeba być potworem, żeby tego nie rozumieć? Była przysięga w zdrowiu i w chorobie? No to enter. Wciąż nie mogę zrozumieć, dlaczego nadal trzeba jeszcze komuś tłumaczyć, że nie można być obojętnym na cierpienie. Ja tu walczę o życie. Albo jeszcze to. Kiedy po kilku prośbach o jakieś tam drobiazgi na chwilę wstanę sam, żeby na przykład wyjść zapalić, to nie podnoście larum. To, że jednak wstajemy, oznacza, że nam się polepsza. Przecież chyba cieszy, że pacjentowi się polepsza. Poza tym chyba dobrze, że nie palimy w sypialni, bo chcemy wyjść na przykład na szluga teraz. No, takie rzeczy rozumieją nawet w samym sanatorium, a co dopiero we własnym domu. Nie nabijajcie się z nas, kiedy na piżamę i skarpety nakładamy szlafrok, czapkę i płaszcz. To nie jest tylko stylizacja na imprezę uliczną przy płonącym śmietniku, tylko normalne wyjście na szluga w czasie choroby. Ja nie chcę wkładać kija w mrowisko, ale nasze matki rozumiały takie rzeczy. Od razu. Ja po jednym telefonie do mojej od razu usłyszałem: dziecko, czy ty masz w ogóle co jeść? To się nazywa zrozumienie powagi sytuacji.
Więc bardzo proszę nie śmieszkować. Nie myślcie sobie, że w dzieciństwie byłem jakiś rozpieszczany i dlatego mówię o matce. Ja nie mam miłych wspomnień z czasów, kiedy zdarzało mi się chorować. Nie leżałem sobie w łóżku rodziców, tak jak filmowo, z herbatką i sokiem oglądając kreskówki. Jak nie krwawiłem z uszu i nie trzymałem się, i to dopóki to trzymałem się na nogach, to oznaczało, że do szkoły też mogę jeszcze iść. Teraz jakoś jest gorzej, może nie wiem, czasy takie trudne, czy co, czy to z wiekiem przychodzi? No nie wiem. Jeżeli słuchające mnie panie nie dadzą się przekonać, mi nie dadzą się przekonać, to chciałbym, żebyście posłuchały tego, co udało mi się jeszcze znaleźć w sieci, bo jest jakaś przytomna dziewczyna, wprawdzie trochę szorstko i trochę z przekąsem, no ale jednak wykazała się zrozumieniem i opracowała etapy przebiegu choroby, z którą zmagają się mężczyźni. Więc no mnie możecie nie wierzyć, ale no jedna z was mówi e, inaczej, chociaż mówię trochę z przekąsem i niegrzecznie, więc może dacie się przekonać jej. I ona podzieliła to chyba na sześć etapów. Etap pierwszy nazywa się Czuję, że coś się ze mną dzieje. I tutaj ona radzi. Udaj się do apteki dla niego i monopolowego dla siebie. Przygotuj się, przed tobą długa przejażdżka. To jest niegrzeczne. Z wielu powodów. Ja od razu wyjaśnię. Dla mnie do apteki nie trzeba chodzić, ponieważ zrezygnowałem z leków. To częściowo jest uwarunkowane tym, że nie ma tutaj dostępu do takich dragów jak w Polsce, że od razu można dostać wszystko w każdej ilości. Tylko w Norwegii co najwyżej możemy dostać paracetamol. Więc ja i tak, poza tym i tak ograniczam leki i nie chciałbym, nie chciałbym go brać. Więc y, to bez sensu. Do apteki nie trzeba dla mnie chodzić. A postanowiłem leczyć się zaleceniami z profilu Pan Tabletka, gdzie bardzo przytomny koleś, zresztą farmaceuta, y, od razu mówię, że nie chcę się też diagnozować. Nie to, że przeszedłem do internetu całkiem, bo ja nie diagnozuję się przez Google, bo pewnie miałbym już udar, ale dzięki temu naturalnemu leczeniu, które proponuje Pan Tabletka, głównie opierającym się na czosnku, cebuli, imbirze, no poprawia mi się i, no i sobie nie szkodzę. Wprawdzie mieszkanie od kilku dni wali tak jak zaplecze koszernej restauracji, ale mi pomaga. Korzystam głównie z dwóch jego zaleceń. Po pierwsze piję to e, onion mojito, czyli syrop z cebuli, czosnku, imbiru, anyżu i miodu, cytryn. To jest nawet dosyć przyjemne, a na wieczór przy wezgłowiu łóżka, tutaj gdzie trzymam prawie twarz, czyli na tej półce przy samym łóżku, mam pomiażdżone ząbki czosnku i krążki cebuli. Wdycham to po prostu przez całą noc i rano czuję się lepiej.
No, reszta domowników nie, niestety nie, bo, bo musi znosić ten zapach. Ale no to leczenie naturalne jest naprawdę lepsze. A co do tego uwagi do pójścia monopolow- do monopolowego dla siebie, no przecież nam też kieliszek czerwonego wina nie zaszkodzi. Przecież każdy wie, że to jest samo zdrowie. No więc nie bądźcie niewyrozumiałe i trochę się podzielcie. Z tego co wiem, że nawet jeżeli ktoś nie leczy się tak jak ja, czyli e, naturalnie tylko bierze nawet antybiotyki, to podobno nawet wzmaga działanie. Tyle tylko, że lekarzom nie wolno o tym mówić, tak słyszałem. No więc kieliszek czerwonego wina jak przyniesiecie sobie, to my też możemy dostać. I tak nie wstajemy z łóżka. Etap drugi nazywa się Jakoś mnie tak drapie w gardle. I tutaj czytam to, co pisze ta pani. Ja mówię, że nie pod wszystkim się podpisuję, ale czytam to dla moich słuchaczek. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak to jest mieć wycinane migdałki bez znieczulenia? Tak właśnie czuje się teraz twój facet. Więc e, będzie chciał, żebyś robiła mu niekończące się filiżanki słabej herbaty z odpowiednią ilością miodu. Jeśli nie masz pewności co do prawidłowych pomiarów, zadzwoń do jego matki. Z przyjemnością ci pomoże. No, z przekąsem, nie z przekąsem, ale to jest właśnie troska. No dlaczego nie zadzwonić do matki, skoro te matki znają nas najdłużej? No, troszeczkę mówię zrozumienia i, i powagi sytuacji. Etap trzeci. Muszę się położyć. Do tej pory twój mąż majaczący już z gorączką na chwilę zapomniał, jak bardzo jest chory i wstał z kanapy. Może nie słyszałaś, jak do ciebie dzwonił i sam musiał wziąć laptopa. W każdym razie nie opuszczaj jego boku, zabierz go z powrotem na kanapę, zanim zacznie czuć się oszołomiony, a następnie podaj mu potrzebne rzeczy. No to o tym mówię, no jeżeli nam się polepsza, bo wstajemy na chwilę, to albo dlatego, że byliśmy niesłyszani, albo no, no nie chcemy jarać w sypialni, no więc wychodzimy sobie na chwilę na zewnątrz, powietrze świeże też nam jest potrzebne, żeby zaczerpnąć. No i mówię, raz nam się znudzi laptop, raz nam się znudzi książka, przecież nie będziemy biegać po domu, choćby po to, żeby nawet nie zarażać. Etap czwarty. Czy kupiłaś te miękkie chusteczki? To zła wiadomość, koleżanko. Wkroczył w fazę smarkania i możesz spodziewać się, że przez następne dwa do trzech dni sprzątasz lepkie zwitki z każdej powierzchni twojego domu. Kanapa, podłoga w salonie, blaty kuchenne, miski na karmę dla psa, kołyska dla dziecka i twoje łóżko. Przy odrobinie szczęścia dobrze jak kupiłaś te nawilżane chusteczki z kremem i witaminą E. Jeśli nie, spróbuj go przekonać najnowszym wydaniem magazynu Men's Health, który dla niego kupiłaś. Trzymam kciuki, coś go w środku na pewno zainteresuje. No tu za dużo złośliwości. No przecież wiadomo, że trzeba sobie wszystkim pomagać w chorobie, więc nikt sobie nie chce gazetą nosa wycierać. No, gazeta bardzo przyjemnie, jak ktoś nam kupi gazetę, żeby ją można było przejrzeć, ale przecież do wycierania nosa, jeżeli wyciera się go przez cały dzień, no to trzeba jak najlepszych rzeczy, żeby sobie tego nosa nie podrażnić, już wystarczająco podrażniony jest od smarkania. To trochę było niegrzeczne.
Etap piąty. Słabe szanse. Oznacza to, że twój mąż dopiero zaczyna wychodzić ze swojej wywołanej smarkami mgiełki, a cokolwiek bardziej męczącego niż wstawanie na siku może go położyć na plecach na kolejne dziesięć dni. Podawaj mu więc te wszystkie poduszki, rób kanapki i podawaj laptopa, bo może być jeszcze gorzej. Znowu z przekąsem, ale no, no rozsądnie. No czy tak ciężko jest podać? Przecież my też pomożemy, jak będzie trzeba. Więc no nie jest tak ciężko co jakiś czas, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut wejść tam i zapytać, czy w ogóle jeszcze żyjemy. No naprawdę, ja powtarzam to po raz kolejny, ale gdzie mamy być bardziej rozumiani niż we własnym domu? Ostatni etap, szósty. Czy możesz uwierzyć, jaki byłem chory? W końcu jesteś na ostatniej prostej, twój mąż czuje się lepiej, ale będzie potrzebował ciągłego przypominania mu, jak odważny był, by przez to przejść. Bądź cierpliwa i zachęcaj go, aby wrócił do pracy. Im szybciej wróci, tym szybciej oboje będziecie mogli zostawić to piekielne doświadczenie za sobą. No, można, można. Pomóżcie nam, przejdziemy przez to i się odczepimy, pójdziemy sobie do pracy. Ale wtedy, kiedy nam ciężko, no to pomóżcie, żeby znieść to jak najlżej. Przepraszam, że mówię dzisiaj w taki sposób i, i jestem trochę przymulony, ale mówię, nie chciałem zawalić odcinka, chciałem się z wami spotkać i pomimo tego, że z łóżka, to i tak się cieszę, że mogłem to nagrać. Wszystkim słuchającym mnie panom, którzy tej jesieni będą zmagać się z przeziębieniem, ogromnie współczuję. Paniom życzę wytrwałości i zrozumienia. To, to nie jest tak, że, że, że panie olewam, wam w przypadku choroby współczuję także. Nawet bardzo, ale no moje złote brylantowe. Przecież już ustaliliśmy, że wam jest łatwiej, no więc nie róbmy z tego cyrku. Wszystkim, niezależnie od płci, życzę na tę jesień zdrowia. Norweskie słówka na dzisiaj. Szlafrok, badekåpe, strzykawka, sprøyte, maseczka, munnbind, syrop, sukkerlake. Tyle. Ja muszę poprosić o jeszcze jedną herbatę i zaczynam szykować się na serial. I mam nadzieję, że za tydzień spotkamy się już zupełnie normalnie, bez przymulonego głosu, kiedy czuję się, jakbym miał czoło z blachy. Więc trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.